dwa tysiące dziesiątego Australijczyk Neil Robertson.
Rozpoczynamy kolejny pojedynek, proszę Państwa. Neil Robertson kontra Marcin Nitschke, mistrz świata kontra czołowy zawodnik Polski w kolejnym pokazowym pojedynku w ramach turnieju Lotto and Hot Shots Masters.
A jego przeciwnikiem w pojedynku, który będzie toczyć się według formuły lepszy z trzech, a więc maksymalnie zobaczymy trzy frejmy, a dwa z tych trzech trzeba wygrać, aby cieszyć się z sukcesu,
Lider rankingu światowego. Mamy tutaj do czynienia bez wątpienia z Leo Messi światowego snookera.
No, można tak powiedzieć, jest to Neil Robertson, Australijczyk, bardzo utalentowany zawodnik.
będzie zielono-różami Marcin Nitschke. To spotkanie sędziować będzie pan Dariusz Goral.
Marcin Nitschke, proszę Państwa, rozbija bilę na stole.
A ci z Państwa, którzy są bliżej stołu numer dwa, będą już za chwilę pasjonować się pojedynkiem Judda Trumpa z Anglii.
Rozpoczęcie, które to też ważne podkreślenia, nie musi się kończyć wbiciem bili.
Powitajmy go serdecznie.
Zdarzają się owszem takie uderzenia, kiedy ta czerwona bila po pierwszym strzale trafia gdzieś do kieszeni, ale to rozbicie ma zupełnie inne zadanie dla zawodnika.
I kolejnego przedstawiciela zielonogórskiego środowiska snookerowego Mateusza Baranowskiego, również powitajmy gorąco.
Tak, oczywiście jest to rozbicie taktyczne. Polega o tym, żeby rozbić trójkąt, ale jednocześnie odprowadzić białą jak najdalej od bil czerwonych, żeby utrudnić zawodnikowi wbicie, zmusić go do popełnienia błędu.
To już nie jest pokazowy pojedynek, to jest finał turnieju rozgrywanego w ramach wydarzenia pod nazwą Lotto and Hot Shots Masters dwa tysiące czternaście i podobnie jak w przypadku pokazówki na stole numer jeden, rywalizacja toczyć się będzie w ramach formuły lepszy z trzech.
Tym razem Marcin rozbił troszeczkę za lekko i zostawił dobrą sytuację Neilowi. Teraz on kontynuuje. Już ma osiem punktów w breaku. Break, przypomnę, to jest wbicie po sobie kolejnych bil. Teraz po bili czerwonej będzie mógł wbić bilę czarną i będzie miał punktów szesnaście. Tym razem Neil postanowił rozbić troszeczkę ten trójkąt, naruszyć go, żeby wyłuskać troszeczkę dodatkowych czerwonych bil, aby mógł, móc tego breaka kontynuować.
Ale już ucieka od bili czarnej, wystawienie na bilę niebieską.
Teraz będzie musiał minąć małe kolory. Bardzo ładnie z wykorzystaniem dwóch band wrócić do bil czerwonych. Bardzo często zdarza się, że bila biała zderzy się z jakąś bilą kolorową i zostanie na dole stołu. Teraz będzie zagrywał Neil znowu czarną bilę z dojściem do czerwonej.
No widzą Państwo właśnie na tym ujęciu, jak pięknie ustawiona biała bila, wystawiona ta czerwona idealnie do prawej górnej kieszeni i znowu wystawienie czarnej. Kolejne punkty Australijczyka to tylko kwestia czasu, już break na poziomie trzydziestu jeden punktów. No i szansa na Kolejne.
No, jeżeli Neil wbijałby tak dalej, czarna, czerwona, a tylko raz wbił bilę niebieską, to jest w stanie zrobić breaka najwyższego sto czterdzieści pięć, ponieważ już te dwa oczka mu uciekły, wbijając bilę niebieską. Ale podejrzewam, że teraz też będzie uciekał do bili niebieskiej. Nie, zostaje na bili czarnej. Ewidentnie chce zagrać pod publikę, żeby tutaj teraz z bili czarnej rozbić trójkąt, resztki trójkąta bil czerwonych.
Widzą Państwo, że oprócz tych subtelnych uderzeń, bardzo delikatnych, które tak płynnie, powolutku wpychają gdzieś te bile na dobre uderzenie, są też te bile mocne, o których wspominał Marek, które mają na celu właśnie rozbicie tego trójkąta bil czerwonych. I to można powiedzieć, że po części się udało Neilowi, chociaż wydaje się, że szuka, szuka swojej sytuacji, nie do końca jest pewny klarowności tego, co jest na stole.
No, przy tych rozbiciach jest potrzebny element troszeczkę szczęścia, bo jednak no, zawodnik nie jest w stanie przewidzieć, jak to skupisko czerwonych się zawsze rozejdzie.
No i piekielnie trudne uderzenie bila od bili i jest punkt kolejny dla Australijczyka.
Bardzo ładnie zagrał tak zwany wózek, czyli z wykorzystaniem innej czerwonej.
Szuka teraz chyba małych punktów.
Priorytetem tutaj jest powrót z kolorów do bil czerwonych, do tej jednej czerwonej, która jest wysunięta po prawej części stołu, patrząc okiem kamery.
pięćdziesiąt punktów na koncie Australijczyka. Szansa na punkt pięćdziesiąty pierwszy. Decyduje się na rozbicie, czyli na kolejny wózek.
Nie, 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 będzie się ześlizgiwał po bilach czerwonych i tym razem się nie udało. I teraz bardzo ważna informacja, czy Marcin dostał jakąś łatwą czerwoną do kontynuacji.
Wydaje się, że nie jest to zbyt proste ustawienie, ale będzie się posiłkował jedną bilą czerwoną na wbicie tej, która jest przy bandzie. Nie, bezpośrednio do bandy. Pięknie.
Bezpośrednio tutaj mógł mieć takiego małego pomocnika, właśnie ta czerwona, która stała przy bandzie, ona troszeczkę powiększała łzę, bo jeżeli by się pomylił na prawą stronę, to bila odbiła się od tej czerwonej i zostałaby wbita.
Bile czerwone ładnie rozbite, więc jeśli Marcin dobrze poszuka miejsca dla białej, wydaje się, że może tutaj ładnie do końca tego frame'a dokończyć rozgrywkę, chociaż widać, że ta przy bandzie może mu sprawiać jakieś trudności, to przedłużenie w tej chwili kija to może być klucz do sukcesu.
Teraz problem nie jest samo wbicie, ale spozycjonowanie tak białej, żeby później była dogodna sytuacja do wbicia czarnej. Jednak zawodnik postanowił nie ryzykować i wycofać do bili niebieskiej. Teraz Marcin będzie musiał próbować obejścia małych kolorów albo bez użycia band między, między małymi kolorami, albo na trzy bandy. I z tego co wygląda, Marcin przymierza się do zagrania mocnej góry, właśnie żeby bila po trzech bandach wracała na górną część stołu.
Czy zawodnik ma jakiś określony czas na swoje uderzenie? Bo mówisz tu o kilku wariantach, kilku strategiach, które przy każdym uderzeniu mogą być realizowane. E, trzeba się zastanowić, trzeba to wszystko zaplanować. E, ogranicza ich w jakiś sposób ten czas?
Znaczy, jeżeli zawodnik będzie zbytnio przeciągał grę, w ten sposób używając takiej taktyki na zdenerwowanie przeciwnika, oczywiście sędzia go będzie upominał. Nie ma dokładnego czasu, czy to jest pięć sekund w tą, czy w tą. Sędzia musi to zinterpretować, czy zawodnik ewidentnie przeciąga grę. Wtedy upomina takiego zawodnika i jeżeli to będzie nagminne, to może go nawet ukarać frame'em.
No powiedzmy bardzo wyraźnie, snooker to gra e, dżentelmenów. Tutaj zasady fair play są absolutnie na pierwszym miejscu i niejednokrotnie zdarzało się, że nawet jeśli sędzia nie zauważył jakiegoś błędu, to zawodnicy do tych błędów się po prostu przyznawali.
Tak, i parę razy zdarzyło się tak, że zawodnik przegrał nawet mecz przez to, że się przyznał do popełnionego faulu, gdzie sędzia tego nie zauważył, przeciwnik tego nie zauważył, a sam zawodnik popełnił ten faul i się przyznał.
Tutaj nie ma symulowania, proszę Państwa, tu jest najczystsza postać gry, gdzie zasady fair play są naprawdę na pierwszym miejscu, ale jak już wspominaliśmy, nazwa Gra dżentelmenów do czegoś zobowiązuje. Teraz próba poszukania ustawienia snookera, który chyba jednak mimo wszystko nie zamknął Marcinowi drogi do bili czerwonej.
No, teraz akurat niefortunnie się bila troszeczkę schowała, ponieważ Neil zagrał bardzo mocno bilę czerwoną i uciekał do małych kolorów. I tutaj bila biała się skleiła z bilą zieloną, przez co zasłoniła większość bil. Teraz Marcin musiał się odstawiać i niestety wystawił bilę czerwoną do środkowej kieszeni.
A Robertson tym uderzeniem wystawia sobie czarną bilę na kolejne siedem punktów. pięćdziesiąt siedem do czternastu. I w tej chwili już sześćdziesiąt cztery do czternastu.
pięćdziesiąt punktów straty, pięćdziesiąt dziewięć na stole, więc jeszcze jest szansa dla Marcina, jeżeli by się Neil pomylił.
No i właśnie nastąpił ten moment, Marku, kiedy wydaje się, że dość łatwą bilę czarną Neil popsuł. Marcin ma jeszcze szansę na zwycięstwo w tym frame'ie, ale musi być bardzo skuteczny w kolejnych uderzeniach.
Tak, na stole zostało pięćdziesiąt jeden punktów. Musiał grać bardzo mocno, żeby uzyskać pozycję do czarnej albo do różowej. Po ściągnięciu różowej, no, jeden punkcik ucieka, więc będzie mógł tych punktów zdobyć tylko pięćdziesiąt.
Ładne wystawienie bili białej pod bilę czerwoną do środkowej kieszeni. Tutaj to uderzenie powinno być w miarę proste, ale muszą Państwo pamiętać, że Marcin musi szukać już ustawienia pod kolejne uderzenie bili kolorowej. Wydaje się, że będzie szukał bili czarnej.
Nie, nie. Zagra teraz do bili różowej, z tym, że zawodnik będzie potrzebował już snookera.
Różowa.
Po wbiciu różowej będzie brakowało mu tych punktów, bo gdyby była bila czarna, byłby troszeczkę inny układ.
Bila czerwona do wbicia, czy jednak będzie uciekał gdzieś z zakryciem?
No, będzie, będzie uciekał, ponieważ potrzebuje wbić tą czerwoną z jak najwyższym kolorem, bo wbicie na przykład z bilą brązową czy żółtą powodowałoby, że potrzebowałby dodatkowego snookera. Więc próbuje zawodnik schować, wybijając tą bilę czerwoną spod bandy.
Niewiele brakowało, a skończyłoby się to faulem, ale bardzo ładnie zrobił to Marcin Nitschke. Te brawa są za to,
I mamy, mamy snookera, mamy snookera przepięknego.
że Robertson ma bardzo trudne zadanie. No ale to, proszę Państwa, lider światowego rankingu i w takich sytuacjach musiał sobie pewnie nieraz radzić podczas międzynarodowych zawodów.
Oczywiście tak samo jak zawodnicy trenują wbicia czy pozycjonowanie, również trenują wyjścia ze snookerów. Ucieczki, tak aby po pierwsze zaliczyć tą bilę, która jest schowana, jak i spozycjonować po tym zaliczeniu, tak żeby nie wystawić tej bili do zagrania. Jak ci...
I znowu snookerowe szachy w tej chwili mamy, Marku.
Tak, i znowu mamy piękną sytuację Marcina.
Znowu piękne zakrycie.
Piękne zagranie.
Aż niewiele brakowało. Będzie faul?
Tak, będzie faul, jest faul. I Marcin przez to dostaje cztery punkty i zmienia się troszeczkę sytuacja punktowa, ponieważ mamy teraz trzydzieści trzy punkty straty Marcina, a na stole, przypomnę, jest ich trzydzieści pięć, ponieważ bilę czerwoną liczymy za osiem punktów, bo liczymy oczywiście bilę czerwoną z potencjalnie wbitą bilą czarną. Więc Marcin, jeżeli wbije tą bilę z bilą różową, to wygra. Jednak zdecydował się jednak na dalej grę taktyczną, bo widocznie stwierdził, że wbicie może nie było trudne, ale spozycjonowanie później do kolorów o dużej wartości było trudne, więc zdecydował się na snookera i się to udało.
No i jest kolejny, proszę Państwa, faul Australijczyka. Kolejne punkty dla Marcina Nitschke i proszę Państwa, widzą Państwo, jak to, jak ciekawą grą jest snooker. Nie trzeba zdobywać punktów wbijając bile do kieszeni. Wystarczą mądre zagrania, zagrania utrudniające zagrania, które wymuszą na przeciwniku faul. No i Marcin robi to dzisiaj naprawdę profesjonalnie.
I teraz mamy do czynienia z taką sytuacją, która jest w profesjonalnym snookerze bardzo popularna. Jest to odtworzenie sytuacji, czyli zawodnik jeszcze raz jest zmuszany do tego samego zagrania. I jak widzimy, sytuacja teraz naprawdę już się zmieniła.
Cały czas na stole trzydzieści pięć punktów.
Pięć punktów, tak.
A przewaga Australijczyka znacznie spadła, już wynosi zaledwie dwadzieścia siedem punktów. Więc Marcin umiejętnie i skrupulatnie odrabia te straty. Nie udało się teraz wcisnąć tam bili.
Tutaj było... I znowu mamy snookera. Teraz troszeczkę szczęście pomogło. Widzimy, Neil Robertson troszkę zafrapowany. Zobaczymy, co wymyśli tym razem. Chyba zagranie od lewej bandy z możliwością założenia snookera. Ponieważ jeżeli delikatnie zagra i muśnie bilę czerwoną, to biała się schowa za bilę różową. Tak właśnie chciał uczynić, jednakże troszeczkę się pomylił, ale na pewno nie wystawił. I teraz Marcin musi wykoncypować jakieś bardzo sprytne zagranie, żeby utrudnić grę przeciwnikowi.
Bila od bandy za bilę czarną. Czy doleci gdzieś tam w te okolice? Jest, jest chyba odsłonięta czerwona, ale ta różowa uniemożliwi raczej Australijczykowi wbicie czerwonej do kieszeni.
Troszeczkę za lekko.
Też poszukał gry taktycznej, no ale przepięknie zagrana ta akcja.
Tak, teraz zawodnik użył tak zwanego dragshota, czyli takie specyficzne zagranie, bardzo delikatne, które powoduje, że biała leci z bardzo małą prędkością I uderza bilę czerwoną, przekazując jej energię. Schowała się bila biała za bilą różową, a bila czerwona jest pod dolną bandą. Piękny snooker będzie. Nie, zabrakło. Zabrakło troszeczkę, biała za bardzo się wysunęła. Za małych kolorów, za bili zielonej. Jak widzimy, teraz właśnie mamy ten najpiękniejszy element gry snookera, gry taktycznej.
Jak długo to może trwać, Marku? Czy kibice byli świadkami kilkugodzinnych pojedynków, <laughs> kiedy zawodnicy przerzucali się tylko i wyłącznie takimi taktycznymi zagrywkami?
Tak. Jeden z najdłuższych frame'ów, jaki jest zanotowany, to jest dziewięćdziesiąt siedem minut. Jedna partia,
Nieprawdopodobna sytuacja.
gdzie średnio jeden frame, czyli jedna partia trwa około piętnastu do dwudziestu minut. Tutaj jedna partia była rozgrywana dziewięćdziesiąt siedem minut, czyli ponad półtorej godziny trwały zagrywki taktyczne. Teraz Marcin zdecydował się na bardzo mocne zagranie, ponieważ zależało mu na tym, aby bile po kontakcie nie były ułożone blisko siebie, tylko każda poleciała w innym kierunku. Jednak moc tego zagrania spowodowała jednak troszeczkę inne odbicie się na bandzie i Marcin nie trafił.
I to Robertson decydował o tym, czy Marcin gra dalej, czy może przechodzi teraz kolej na Australijczyka.
Tak, tak, to Robertson decyduje, czy Marcin to robi, czy powtarza, czy gra z tej pozycji, gdzie... O, i teraz mamy bardzo ciekawą sytuację. Znowu szczęście sprzyja Marcinowi. Piękne wyjście ze snookera i jeszcze piękniejszy snooker. Teraz obawiam się, że Robertson nic nie wymyśli. Będzie chyba próbował zagrać od dwóch band mocno.
Zakładamy, że kolejne zagrania Australijczykowi nie będą wychodziły i będą kolejne faule. Tak się dzieje już w tej chwili. Marcin pewnie pozwoli grać dalej Australijczykowi, czyli wróci podobne ustawienie na stole.
Zostanie odtworzona ta sytuacja.
Można w ten sposób wygrać frame'a aż do zdobycia kolejnych punktów.
Tak. Jest taka opcja. Oczywiście o tym decyduje sędzia, ponieważ nadrzędnym elementem snookerzysty, który wychodzi ze snookera, musi być chęć zaliczenia tej bili. Natomiast wiadomo, że ich precyzja jest tak duża, że oni starają się wyjść, ale jednocześnie nie zostawiając gry. Więc jeżeli sędzia uzna, że zawodnik nie zrobił wszystkiego, żeby wyjść z tego snookera, tylko stara się nie zostawić gry przeciwnikowi, to będzie w tym momencie odtwarzał sytuację w nieskończoność.
Ale Australijczyk wychodzi z tego snookera, proszę Państwa, jednocześnie ułatwiając nieco sytuację Marcinowi. Marcin umiejętnie tymi faulami nadrobił trochę tę punktację swoją. I w tej chwili, proszę Państwa, jeszcze na stole trochę punktów jest, ale Marcin nie szukał punktów w tej chwili z bilą czerwoną, ale poszukał znowu gry, która ma ustawić snookera na stole i tak też się dzieje.
I tak zrobił właśnie. Jest to pokaz naprawdę gry taktycznej. Teraz zagrywa Robertson strzał masę, czyli bila zakręci delikatny łuk i zaliczył od bandy bilę czerwoną.
Czasami mają pewnie Państwo okazję oglądać takie pokazowe gry, kiedy wbijane są bile w nieprawdopodobny sposób właśnie takimi uderzeniami podkręconymi, ale jak widać czasami to także przydaje się na tym profesjonalnym poziomie w snookerze.
Oczywiście zagrania pospolicie zwane trickshotami, które są specjalne zawody, nawet Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata robione i tutaj należy powiedzieć, że Bogdan Wołkowski jest to Polak, który wielokrotnie był mistrzem świata i mistrzem Europy w tych trickshotach.
Te oklaski, proszę Państwa, to oklaski, które słychać przy drugim stole, bo tam pojedynkują się także inni zawodnicy. Wspaniała impreza w Zielonej Górze się odbywa. Od kilku dni rywalizacja w ramach Polskiej Ligi Snookera, ale też oczywiście te mecze pokazowe, kiedy ta elita może walczyć i prezentować się zielonogórskiej publiczności. Teraz Marcin Nitschke zdobywa kolejny punkt, wystawia na czarną i wydaje się, że może, proszę Państwa, mądrze tę grę doprowadzić do końca i wygrać tego frame'a.
Trwajcie pierwszy frame pojedynku pokazowego Marcina Nitschke z Neilem Robertsonem. Z kolei za nami już pierwsza odsłona rywalizacji o zwycięstwo turniejowe między Mateuszem Baranowskim i Juddem Trumpem. I ku uciesze, jak Państwo słyszeliście przed momentem miejscowych kibiców, to Mateusz Baranowski w tym pojedynku objął prowadzenie jeden do zera.
Bardzo teraz widowiskowe zagranie, bardzo mocne wbicie bili czarnej.
Przypomnę, że oba te pojedynki, które oglądamy, toczą się według formuły lepszy z trzech, a więc aby cieszyć się z tego zwycięstwa, to dla niewtajemniczonych informacja, trzeba wygrać przynajmniej dwa frame.
Biała podskoczyła, odbiła się od bandy i skierowana została dzięki tej niesamowitej mocy, którą Marcin włożył w zagranie do bili żółtej. Teraz będzie Marcin się odstawiał.
dziewiętnaście punktów przewagi Australijczyka, ale skuteczna gra Marcina może mu dać zwycięstwo. Niewiele brakowało, ta żółta powędrowałaby do środkowej kieszeni. Teraz wydaje się, że Australijczyk nie będzie szukał snookera, tylko już będzie chciał chyba punktować z bilą żółtą.
Jednak widać, że Neil szanuje naszego Marcina, ponieważ nie lekceważy go, nie atakuje, jak to było na początku frame'a. Zobaczył, że gra z zawodnikiem, który potrafi się dobrze odstawiać i nie ma co ryzykować. Marcin potrafi również wbijać. Marcin ma na swoim koncie właśnie breaka sto czterdziestosiedmiopunktowego.
Jest
Czy to ustawienie bili nie wymusza już na Robertsonie grania właśnie do kieszeni?
tutaj samo wbicie może nie byłoby problemem, ale proszę zobaczyć, że bila zielona jest przy bandzie, przeszkadza do kolejnego wbicia bila różowa, więc tak naprawdę zawodnicy wolą się odstawiać, aż będą mieli pewne wbicie do żółtej i później z bili zielonej znowu będą musieli się odstawiać. Chyba że sytuacja będzie taka. Oj, teraz niefortunnie Marcin wbił bilę białą, ale to nie zmienia pozycji na stole, ponieważ troszeczkę otworzył. Bila zielona odsunęła się od bandy. Natomiast obawiam się, że albo na całe szczęście Neil nie jest w stanie tego zrobić w jednym podejściu. Jak widzimy, wbił bilę żółtą bez problemu przez całą długość stołu i teraz
Jednak mimo wszystko trudną bilą.
dlatego będzie się odstawiał. Jak widzimy, białą kieruje na dół stołu, a na przeciwległy koniec stołu wysłał bilę zieloną. Liczył na to, że bila właśnie zielona schowa się za bilą czarną albo za jakimś innym kolorem. I znowu snooker. I teraz zobaczymy, czy będzie miał Marcin dogodną pozycję na wbijanie przez całą długość stołu. Oczywiście zawodnik też musi się dobrze czuć przy tych długich zagraniach, bo to nie jest stuprocentowa skuteczność, więc bardzo często zawodnik podejmuje, musi podjąć decyzję, czy wbijać, czy się odstawić. Tym razem Marcin zaryzykował i troszeczkę szczęścia mu tutaj znowu ewidentnie wydaje mi się, że ściany są z nim, publiczność jest z nim, więc kulki też muszą mu pomagać.
Dużo szczęścia. Ale to był błąd. Marcin wymownie spojrzał w stronę Marka Zubrzyckiego, swojego trenera. Też nie miałeś sympatycznej miny po tym zagraniu.
Oczywiście, no, taki błąd nie powinien się zdarzyć, ale podejrzewam, że sam Marcin nie wierzył w to, co się stało.
A teraz fantastyczne uderzenie Australijczyka, lidera światowego rankingu. Uderzenie, które pozwoli mu również chyba niebieską wprowadzać do środkowej kieszeni, a później ustawić białą na różową i czarną.
Tak właśnie będzie.
I wydaje się, że Marcin w dość prosty sposób tego frame'a niestety przegrał. Widowiskowe uderzenie Australijczyka i czarna do górnej kieszeni będzie już, wydaje się, proszę Państwa, po tym frame'ie.